Witajcie kochani, to znowu ja ByQ, a to już dziewiąty odcinek Zagrajmy w Serious Sam dwa. Gdzie ja jestem, co ja tu robię i jak ja się tu znalazłem i czy się to nagrywa i czy w ogóle dobrze to pójdzie. Odpowiedzi na te i inne pytania poznamy już wkrótce, albo i nie, dobra, nieważne. Tam jest pancerz, chciałbym go dostać. Da się, prawda? Za pomocą złej skrzynki sześć sześć sześć. Dobra, spróbuję, a co? Tylko może tak, żeby mi to nie zajęło tyle czasu, co w poprzednim odcinku. O, o, o. Jakoś to poszło, jakoś to... O, to kurwa. Dobra, jeszcze raz, może, może to wymaga po prostu paru podejść, tak mi się zdaje. Dobra, tu się udało, zapisik. I co? Yy, altem się klęka? Tak, ale... Sami! Nie, wczytanie. No może da się tam skoczyć tak po prostu. Proszę. O. Ha! Da się, da się. Dobra, więc...
Secret armor has been collected.
Weźmy to. Skoro gra nam na to pozwoliła. Czy ja przeszedłem przez barierkę? No, no, na to wygląda. Da się, da się, dobra. Zapisik. Zapisik, zapisik i szykujemy się na kopanie dupsk. Witaj, świnkopsie. Świnkopiec, taki uroczy. Pieseł taki uroczy. Pieseł taka świnka. Dobra, weźmy tę rakietnicę. Być może. Um. O fuck. Podszedł do mnie za blisko. Cholernik. Może plasma riffle, zaczekajcie chwilę. Plasma riffle, tak. To może się udać całkiem nieźle. Zakładając, że będę od czasu do czasu trafiał w tych przeciwników. Plasma riffle zawsze spoko. Eee, zaś te bicze, bicze, cokolwiek. Żryjcie gruz. Latające miotły zagłady. Własnej. Przecież, że nie mojej. Anyway, e, jak się to rzucało granat? A, tak się rzucało. Ten jaki w ogóle Rambo, nic go nie rusza. Granat, kurde, na lewo, granat na prawo, granat na środkiem, świnka wpłynie. W chrumkach. Ho, jak ona się rozpadła. Ała. Co za zdzira. No, ten padł.
Dobra, gincie tam i już. Nie zawracajcie mi gitary. Gdzie wy jesteście? Tutaj? No dobra, może być, że tutaj. Padły, dobrze, dobrze. Ech, chcą manewry, kurde, otylniające tutaj zastosować. To jest to, to, to miłe z ich strony. Nie dają mi się nudzić, co? Dobra, zapis. Holy shit! Tak, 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 tak. What the... Gin! Nieludzka bestio. Chyba mi się rakiety skończyły. Takie odnoszę delikatne wrażenie. Graniczące z pewnością. Dobrze, nadrobiłem jedno brakujące życie. Wow, nawet nie zginąłem. Nie, te tableteczki na pewno nie prowadzą do żadnej pułapki. No skąd? Oczywiście ten klakson na krokodyle. <laughs> Pamiętacie krokodylka z poprzedniego odcinka? Kurde, taki zidane. Ale anyway. Nie, nie, what the fuck? No nie, mogę tego pożałować, tak? No dobra, no to żałuję, jako tako żałuję. Też nie, bo jest zabawa. A wy lubicie, jak mi coś gryzie tyłek. Sami, a czy ty lubisz, kiedy coś ci gryzie tyłek? Kiedy masz ból dupy tak duży, że myślisz, że to głowa cię boli? No, już myślałem, że to przeciwnicy, a to tylko rakiety się spawnują. A, przeciwnicy też, no dobra, zaraz. Co? The fuck, coś się przestawiło? Może nie. What the fuck? Dobra, ja może tam pójdę po ten pancerz, wiecie, mimo wszystko. Holy shit. Nie jesteś aby za blisko, chłopcze? Ała, ała, ała. Już? Wszyscy? Dobrze. Um, tak, nie znalazłem w internecie, o co chodzi z tymi oponami. Nie mam zielonego pojęcia, niestety, ale szukałem. Też, zresztą na własną rękę też szukałem, w sensie w grze się bawiłem nimi, ale no... Nic z tego nie wyszło, przykro mi. Jeśli coś o tych oponach wiecie, dajcie mi znać. Tak, co tutaj, co tutaj jeszcze? No tak, no dobra, ścieżka, ścieżka usypana z piguł. Pigulasta ścieżka, no dobra, no. A ja tam mam iść, dobra, okej, dobrze. W takim razie tamte obszary zwiedzę później, a najpierw podniosę może to zdrówko i wszystko, co tam leży. Taka proforma dla zasady.
Dobra, masz, żryj granata. Kocioł ci na łeb. Nakryła się kotłem. Aha. Weźmy te rakiety, na pewno się przydadzą. Um, czemu wy mi dajecie chwilę odpoczynku? Gro. Gro. No dobrze, drzwi są zamknięte. No cieszę się. O, co, jeszcze coś mnie atakuje? What the fuck, dużo. Bo znów cię pierdem zaatakuje. Teraz pierdnę i ci rozsadzi łeb, tak jak było w poprzednim odcinku. No dobra. Wcześniej pierd cię tylko obudził, ale to nieważne. Takie detale, czy go obudził, czy go zniszczył. Zasadniczo zniszczyło go co innego, ale to nic, on nie musi o tym wiedzieć. Okej, obrywam mocno, nie podoba mi się to. Ale spoko, powinniśmy dać radę, póki co jeszcze nie ma tragedii. Póki co jeszcze jako tako padają pod ciosami mojej plazmy. Gdzieś szepty, kurde, słyszę głosy. Co ma być? Już zwariowałem? What the... What the fuck? W kozi róg mnie wzięli, w kozi róg. W oślą ławkę. Nie fair. Dobra, ale padają, dobrze, padajcie. Padajcie! Ła. Holy shit! Holy shit! Nie, no nie, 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 nie. Dziękuję bardzo, gincie. Nie wiem, czy to było do końca rozsądne, ale... Drzwi otwarte, dobra. Zapiszemy się save game, open doors. Open doors. Tak. Pięknie. Tak, co tu jest? Czy ja tutaj mogę? O, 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 no tak, dziękuję bardzo. Dziękuję ci bardzo. Jeszcze moje wątłe zasoby zdrowotne na wyleżach. Sucz jedna. A dobra, dobra, no to w takim razie zobaczmy, co było tam. Wiecie, tam. Tam, tam gdzie te prochy prowadziły. W ogóle co jest tutaj? To, to, to jest pytanie też, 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 też dobre pytanie, też. Bardzo dobre, bardzo zacne.
Godne poszukania odpowiedzi. Dobra, co my tu mamy? Figulasta ścieżka. A zaraz, ta ścieżka jakby... Czekajcie, czy ja się... No dobra, wracam się. A gdzie ta ścieżka figulasta była? Zaraz, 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 zaraz. Tu była jakaś rakietnica. Hmm. Zaraz, czy to... Ojej. Czyżbym został zrobiony w człona? No dobrze, no no. Nie ma sprawy. No to w takim razie ciśniemy do przodu. Okej.
Hey, it's the double-barreled shotgun. Get it while it's hot.
Ej, ale właśnie to trzymam w ręku, wiecie? Nie żeby coś. Chyba znalazłem to gdzieś dodatkowo, czy jakoś tak. Czy te drzwi się zamknęły bez poruszania się? W sensie jakby... Najpierw były zamknięte, to znaczy nie, inaczej. Najpierw były otwarte, teraz są zamknięte i pominęły ten etap zamykania się. Takie kurde ponadczasowe drzwi. Ten oberwał chyba już nie wstanie. Ja bym się chętnie zapisał jakoś w dobrym miejscu i momencie. Oni fajnie wyparowują, to jest takie słodkie. Czy nie wiem jakie to jest. W sumie nie próbowałem tego tak smakiem swym. Kurwa. No nie, no nie, no. Nie zginę w ten sposób, nie chcę. dwadzieścia jeden H P, no. Holy shit! Holy shit! No dobra, może i zginę, nie wiem. Fuck, fuck. Aaaa! Gincie! Plasma riffle, plasma riffle. No w dupę! Nie, ja chcę od zapisu. Były postępy i koniec. Dobra, zmieniamy taktykę. Najpierw zbieramy zdrówko, później się będziemy bawić z tymi. Już nie będę nawet mówił z kim. Dobra, dobra. Namierzamy cel. Uuu, holy cow, holy cow. Dobra, na razie idzie to tak sobie. Ale spokojnie, zaraz to nadrobimy.
No, ładnie padają. Dobra. Nie jest tragicznie. Nawet chyba pokusiłbym się o zapis. Dobrze. No, wyskakuj, skurczysynu ty. Chromolony. Przez niego zdechłem. Ma przebrzydły zwyczaj odpychania człowieka bardzo daleko! Dobra, spokojnie, spokojnie, mamy to ogarnięte. Bez problemu. Pancerz, nareszcie jakiś pancerz. Czy to wszyscy, czy jeszcze coś chce mnie zabić? Dobra, wygląda na to, że tymczasowo dostałem przerwę. Holik. Dobra. To czy warto na nich marnować? W sumie można, co to? What the? Co za kutafony. Tylko pięćdziesiąt armora trochę mało, mimo wszystko. Dobra, mam dość tych wiedźm, wiecie? Skąd to do mnie strzela? A, stąd. Dobra, dobra. Okej, nie jest najgorzej. Mmm. Kolejny odcinek umierania synchronicznego, czemu nie? What the? Giń, piesełu, ty. Pieseło świnki. Piesek taki... Kurde. Prosiaczkowaty. Piesek taki prosiaczkowaty, chrum chrum. Uchlewkowanko. Już wszyscy? Znudziło się? Dobra, zapis. Tak, jak mam się tam dostać, żeby jak najmniej stracić? A, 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 a. Zaraz to ogarniemy. Hopsa. A!
Liquid health has been collected.
Pięknie. <laughs> Jaka trampolinka! <laughs> Niau, niau, niau. Mega. To mega.
Tak w ramach elementów pasujących do gry. LOL. Tam jest pancerzyk. Ale dobrze, wiemy, że on tam jest. Dobra, hopsa. Hopsa sasa? Hopsa sasa? Jej, what the f... No blisko, nie było tak źle. Dobra, mamy zdrówko. Cieszycie się? Mamy zdrówko! E, a, m, a, aha. Więc to był ten sekret. Tak? Tędy? Tak, tędy, oczywiście. A ja musiałem się ręcznie napić. No, no nic, no. Tajne hopsada, moi drodzy. Już wiecie, gdzie trzeba skoczyć. Teraz weźmy ten pancerz, który dostrzegłem. Pięknie. Dobra, popylamy do miejsca, z którego żeśmy wyszli. Chcemy móc kontynuować rozgrywkę. Plasma riffle chyba będzie odpowiednią bronią na tę chwilę obecną. E, zwycięski łyczek herbatki, wasze zdrowie. Mm. Gorąca. Tak jak lubię. Um, what the... Herbatka taka epicka, że aż padłem na drzewo, ale to nie, nieważne. Było drzewo? Chyba mogło być drzewo. Mm. No. Z tej strony, tak? Giń! Giń, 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 giń. Padają jak muchy. Swoją drogą ja wiem, że owady nie żyją zbyt długo, ale w sumie widzieliście kiedyś muchy, które by tak padały, tak, tak jedna za drugą czy coś? One zwykle żyją trochę i, i wkurwiają człowieka przez jakiś tam czas. Poważna bomba! Nie! Nie! Kurwa. Tak to jest, jak się za bardzo... Nie wiecie, to strata poważnej bomby jest troszeczkę zbyt poważna, tak mi się zdaje. Więc może jednak... Tak, tak to będziemy rozwiązywać póki co. Ła. Ała, spokojnie, dobrze, panujemy nad sytuacją. Wszystko pod kontrolą, kurde bele.
Holy shit. Dobra, padł. Dwóch naraz? Chyba dwóch naraz padło, tak mi się coś zdaje. Jak oni bronią w ogóle tego. O ty skurczysynu ty. Dobra, nie, to, to, to taka sobie broń na nich. Jakby nie patrzeć, jakby się nie starać. Dobrze. Piąteczka, piąteczka! Rakietowa piątka do akcji. W mordę! Dostałem rakietę na... W sumie na mordę, w mordę, nieważne. Wiecie, o co chodzi. Um, czy to już wszyscy? No prawie. To do niego dociera jako... Aaaa, znowu rakieta na ryj, tym razem własna. Można. Dobra, podnieśmy tę poważną bombkę i plasma riffle. I co? Kto do mnie strzela? Kto do mnie strzela? Przyznać się! Przestań świecać, cholerniku ty. Dobra, póki co spokój. Więc podnieśmy całe dostępne zasoby żyćka. Bo czemu nie? O, proszę bardzo, tak, teraz można walczyć. Coś się jeszcze tam na mnie czai, bo muzyczka nie zwolniła. Trzeba znaleźć winowajcę. A, siema. O nie. Musicie. Tak dobrze szło. Ten zabił swojego, nic sobie z tego nie zrobił. Tutaj kluczem do jakiegoś tam zwycięstwa jest przede wszystkim to, żeby nie przestać się ruszać. Celować na bieżąco. Bez jakby pustych przelotów. O ty skurkowańcu ty. Dobra, ja się tu zapiszę i podniosę te granaty dopiero teraz. Bo coś tu pewnie wyskoczy jeszcze na mnie. Albo i nie. Czy to już wszystko? O, dostałem es em es a, super.
A tu jesteś. Siemanko, żegnaj. O, o. Przecież nie, no dobrze, no wpuszczają mnie, no, no, no. Nie mam problemów z tym. Chętnie przyjmę takie zaproszenie. Dziękuję. Hmm. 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 Jeszcze kogoś da się tu pocisnąć, tak? W miarę na bieżąco? What the hell? Ale przyjąłem strzała na ryj. Ma się do tego dar. No. Ej, czemu on... Nieważne. Doesn't matter. Ty mnie atakujesz? Mnie? O ty cholero, ty. A dobrze. Skarpety po niej zostały tylko. W dodatku brudne. E, rakiety pełne. Dobrze. Coś jeszcze ciekawego? Coś może by się to rozwaliło i dało mi jakąś znajdźkę taką milusią, fajniusią. Nie. No dobrze, no to w takim razie myślę, że to nie za miejsce na zakończenie tego odcinka, więc dziękuję wam za uwagę, zapraszam na kolejne odcinki, no i co, do zobaczenia. Pa, pa.